Dzisiaj doznałem zaszczytu zrywania pomidorów na małej szklarni, na siedząco niestety. Pierwszy raz chyba od 5 lat mnie tutaj posadzili. Na małej szklarni zbieramy pomidory do skrzynek. No w tej chwili takie zbiory są marne i wychodzi gdzieś jedna skrzynka z rajki. Jak jest sezon, naprawdę pomidorów jest duży, to potrafią czasami tu osoby zbierające wywozić nawet 7 do 8 takich skrzynek z jednej takiej 60-metrowej rajki. No co, trochę jest przeklęte tutaj, bo te pomidory są dosyć nisko, trzeba się schylać. A co, zbieramy pomidorka, zrywamy i do skrzyneczki. Prosta sprawa. Tu jest taki cypelek mały, nie wiem czy widzicie. No, tu wystarczy lekko nacisnąć i ładnie pomidor odchodzi razem z tą szypułką. Ponoć przy zbieraniu nie może być mniej jak 20% pomidorów bez szypułek. Nie wiem czemu, jaki to ma wpływ, ale postaram się dowiedzieć i wtedy to Wam powiem.